Cześć Wam, więc dzisiaj zrobię taki tag, czego jeszcze o mnie nie wiecie. Pozadawaliście mi bardzo dużo pytań, jest ich 19. Znaczy tak naprawdę 18, ale 19 tylko właśnie Wam coś powiem. Dobrze, to ja już będę zaczynała, będę czytała z telefonu. No dobra. Pierwsze, właśnie ode mnie to jest bardzo często jestem niezdecydowana, się odnosi do właśnie pytań, bo bardzo trudne mi nawet zadawaliście. I przy jednym się bardzo długo zastanawiałam, to już Wam powiem w dalszym ciągu. Dobrze. Drugie. Czy lubisz czytać książki? Szczerze mówiąc, ja dwóch lektur nie przeczytałam i po prostu strasznie nienawidzę czytać książek. Dobra. Chwila. Trzecie. Od czego jesteś uzależniona? Jestem uzależniona od napoi gazowanych. Najbardziej od coli i od Monster Dad. Monster Meth, przepraszam. Jestem uzależniona od mojego telefonu, od komputera, od mojego tableta, iPhone'a i od zakupów. Dobrze. Czwarte. Ojej, przepraszam. Chwilka, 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 chwilka. Dobra. Jakie kolory lubisz? Ja najbardziej lubię różowy kolor. Nie wiem dlaczego. Może to jest, nie wiem, jakiś dla małych dziewczynek czy coś, ale mi się na przykład bardzo podoba ten kolor i to jest mój ulubiony. Dobrze. Co lubisz jeść i pić? Do jedzenia najbardziej lubię pizzę. A do picia, jak już mówiłam, Monster Mat. Dobrze, jakie gwiazdy lubisz? Najbardziej, szczerze mówiąc, lubię Mercedes Labre. Ona występuje w... Jest piosenkarką i jest aktorką. Występuje teraz w serialu Violetta na Disney Channel. Występuje Ludmiłę. Znaczy no, gra Ludmiłę, <laughs> przepraszam.
Czy malujesz się do szkoły? Szczerze mówiąc, nie maluję się do szkoły. Był tylko ten właśnie jeden dzień, który nagrywałam mój filmik My Morning Countdown i wtedy się tylko pomalowałam. A tak generalnie to się nie maluję. Dobrze. Ósme. Co jesz na śniadanie i kolację? No właśnie, nad tym się najbardziej zastanawiałam. Śniadanie. Wiecie co? Ja nie odpowiem na to pytanie, bo na śniadanie nie jem zawsze takiego samego, prawda? Bo chyba wy też nie jecie takiego samego. I właśnie na kolację też. Ale na kolację najczęściej płatki kukurydziane, sandwicze albo tosty. Z tym. Dobra. Dziewiąte. Jaki przedmiot lubisz najbardziej, a jaki najmniej? A to chodzi w szkole, tak? Dobra, no to najbardziej lubię muzykę, a najbardziej nienawidzę, <laughs> najmniej nie lubię, co powiedziałam? Bardziej nie lubię? Nie lubię historii. Mam w ogóle taką panią Funię i naprawdę ona jest strasznie wymagająca, <laughs> więc... Dobra, czy lubisz chodzić do szkoły? Szczerze mówiąc, lubię chodzić do szkoły, ale nie jestem fanką uczenia się. To jest prawda, bo szkoła nie jest taka zła, ale uczenie jest gorsze, o wiele gorsze. Dobrze. Kogo najbardziej lubisz na YouTube? Najbardziej lubię Little Blueberry Smile. Ja już to kilkakrotnie mówiłam. Po prostu mi się najbardziej podoba, ma najfajniejsze filmiki i gdyby nie ona, to bym w ogóle nie zaczęła nagrywać filmików, więc naprawdę jej dużo zawdzięczam. Dobrze, 12. Jakie są twoje najlepsze przyjaciółki? Właśnie nad tym też się zastanawiałam i chodzi o to, nie wiem, o charakter czy imię? Dobra, ja powiem imię i charakter. Najlepsza przyjaciółka to jest Aleksandra Ola. Ona była już u mnie, nagrywałyśmy razem nawet filmiki, ta blondynka. Tak. Później jest... Aha, Ola. Ola jest śmieszna i jest bardzo koleżeńska i zawsze mogę na nią liczyć. I naprawdę, to jest moja najlepsza przyjaciółka, my się znamy od Pierwszej klasy przedszkola. Dobrze, i jeszcze Mania. Ona jest właśnie bardzo koleżeńska, tylko jedna rzecz mnie denerwuje, że jak jej się na przykład żart nie spodoba, jak ktoś jej opowie, ona się od razu obraża i właśnie to mnie najbardziej denerwuje, ale dobra. I tak, i tak jest fajne. Czy masz chłopaka? No właśnie. Mi się jak ja to przeczytałam, to mi się przykro trochę zrobiło, bo ja dopiero wczoraj rzuciła, znaczy no chłopak mnie rzucił i strasznie mi się przykro zrobiło, więc nie lubię na ten temat rozmawiać. Kiedy się urodziłaś? No właśnie. Urodziłam się 30 października 2002 roku. O godzinie... Chwila. Mamuś! O której godzinie się urodziłam? I o godzinie 12:30. <laughs> Twoje ulubione sklepy to? Chwila, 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 chwila. Tak. Lubię Zarę, Body Shop, Sephora, H&M, Saks, River Island, Auchan, Mango już mówiłam? Jeszcze Mango. To wszystko. Później jest 16. Zakupy to dla ciebie. Zakupy dla mnie po prostu raj. To jest moja ulubiona rzecz. Ja to po prostu uwielbiam. Mogłabym godzinami chodzić po centrach handlowych, złotych tarasach i tak dalej. 17. Co jest najgorszą rzeczą? Najgorszą rzeczą jest to, jak ludzie, dzieci w moim wieku, czy od wieku, nie wiem, od 12 lat, czy nawet 14, palą, biorą narkotyki, piją, nie wiem, się właśnie wciągają w jakieś zakłady, hejtery też są tam i jeszcze jak ludzie się torturują, albo jeszcze strasznie nie lubię, jak idę po prostu gdzieś, nie wiem, do sklepu, mam pół kilometra albo kilometr, I pod sklepem zawsze stoją pijacy. Albo tam, ja mam taką leśną troszeczkę dróżkę i ja idę tędy, a jakiś pijak stoi, to ja się tak strasznie boję i po prostu uciekam do tego, bo naprawdę się strasznie boję, że ten pijak, nie wiem, podbiegnie do mnie, gdzieś mnie porwie, rzuci butelką we mnie i właśnie takie mam obawy. Dobrze, 18. Co zawsze musisz mieć przy sobie? To było akurat łatwe pytanie. Muszę zawsze mieć krem, to znaczy krem do rąk, telefon, gumkę i szczotkę. Aha, i chusteczki higieniczne. Dobrze. Kiedy płaczesz? Tak. Płaczę czasami z przemęczenia. Idę się i zamykam i płaczę. Albo płaczę przy jakichś wzruszających chwilach, filmach. W ogóle jestem takim typem, czy romantyczki, czy coś takiego. Nie wiem, po prostu taka jestem chowana, czy się urodziłam i się... O. Dobrze. To było już wszystko. 19 pytań. To znaczy 18. <laughs> Dobrze. To ja już będę kończyła. Dziękuję bardzo za uwagę. Pa, pa!